Urodzinowy tort z truskawkami. Zaczynam od upieczenia biszkoptu. Białka ubijam na sztywną pianę, następnie stopniowo dodaję cukier, później dodaję po jednym żółtku i ubijam dalej. Należy tutaj pamiętać, aby wszystkie składniki były w jednej temperaturze. Na koniec wsypuję stopniowo przesianą mąkę pszenną wymieszaną z mąką ziemniaczaną i proszkiem do pieczenia. Podczas wsypywania mąki mikser ustawiam na najmniejsze obroty. Masę przelewam na tortownicę wyłożoną papierem do pieczenia, wstawiam do piekarnika nagrzanego do 170 stopni i piekę przez około 35 minut. Teraz przygotowuję masę truskawkową. Oczyszczone i umyte truskawki blenduję, a następnie przelewam je do garnka ustawionego na małym ogniu. Doprowadzam do wrzenia i dodaję cukier. Wyłączam grzanie, wsypuję galaretki i energicznie mieszam. Gdy galaretki się rozpuszczą, pozostawiam w chłodnym miejscu do wystygnięcia. Teraz wystudzony biszkopt kroję na trzy części. Przechodzę do przygotowania masy budyniowej. W połowie szklanki zimnego mleka rozpuszczam dwa budynie śmietankowe. Do gotującego się mleka wsypuję cukier i wlewam rozpuszczony budyń. Energicznie mieszam, gotuję przez chwilę i pozostawiam do całkowitego wystygnięcia. Tęczejący mus truskawkowy wylewam na pierwszy blat biszkoptu. Jest to górna część upieczonego biszkoptu odwrócona wierzchem do dołu. Na truskawki kładę drugi blat biszkoptu, delikatnie dociskam i wstawiam do lodówki. Teraz przygotowuję masę budyniową. Masło o temperaturze pokojowej ubijam na puszystą masę, a następnie stopniowo po łyżce dodaję wystudzony budyń. Biszkopt nasączam przygotowaną wystudzoną wodą z sokiem z cytryny. Nakładam około połowę masy budyniowej i równomiernie rozprowadzam.
Przykrywam następnym blatem biszkoptu i delikatnie dociskam. Na nasączony biszkopt nakładam resztę masy budyniowej, pozostawiając dwie łyżki do posmarowania wierzchu tortu. Zakładam obręcz tortownicy, wyrównuję masę i kładę kolejną warstwę biszkoptu. Przechodzę do przygotowania ostatniej masy. Do serka mascarpone dodaję krem czekoladowy i wyrabiam mikserem aż do uzyskania jednolitej konsystencji. Biszkopt nasączam, następnie wylewam całą masę czekoladową i przykrywam ostatnim blatem biszkoptu. Tak przygotowany tort wstawiam do lodówki przynajmniej na 4 godziny. Po tym czasie ostrym nożem odcinam brzegi tortu i zdejmuję obręcz. Wierzch tortu smaruję masą budyniową, natomiast boki masą, która wypłynęła z ostatniej warstwy. Boki tortu polewam tężejącą polewą czekoladową. Dekoruję truskawkami i wstawiam do lodówki. Smakuje najlepiej następnego dnia. Dziękuję za obejrzenie filmu, proszę o subskrypcję, komentarze i oceny.